W tym odcinku zbudowałem największego i najmocarniejszego trapa, z którego nie da się wyjść, w którym zabiłem najlepszych graczy na całym serwerze box pvp, więc naprawdę polecam oglądać oczywiście do końca, a jak chcecie wygrać piętnaście milionów kaski na trybie box pvp, zostawcie suba, lajka i napiszcie swój nick w komentarzu. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Jak już dobrze widzicie, jestem, widzowie, oczywiście na Majstarze i mam najlepsze itemy i chyba na dzisiejszy, widzę, cel odcinka to jest zbudowanie trapa i zabicie najlepszych graczy na serwerze. Uda nam to zrobić i trzymam za to kciuki, ale wy oczywiście jeszcze przed rozpoczęciem odcinka proszę was o zostawienie suba z dzwonem, no bo dużo osób, które mnie ogląda, jeszcze nie subskrybuje. Zostawcie oczywiście lajka i napiszcie coś miłego w komentarzu. No i mam nadzieję, że będzie na serio mocarnie. Oglądajcie do końca, bo to, co się będzie działo, będzie na serio mocne. Oczywiście widzę, najpierw muszę zebrać materiały, więc idziemy na strefę bezpieczną i przydałoby nam się w sumie jakieś drewno, tylko to jest całe rozkopane i zobaczymy, czy tutaj może nie jest. Tutaj też jest, widzę, całe rozkopane drewno, nie wiem jakim cudem, ale mam inny pomysł. To na razie widzę, póki nie ma drewna, po prostu pójdziemy, widzę, na war P P i już wam mówię, co zrobimy. Widzicie, widzowie, bo ja mam taką taktykę, żeby zdobyć wełnę. Musimy zdobyć nici, ale jeśli rozkopiemy, widzę, kobłęby, no to właśnie będziemy je mieli. Mamy stringi i będzie elegancko. I widzę, potrzebujemy dużo tej wełny, więc po prostu rozkopujemy, ale my w sumie nawet jej nie potrzebujemy stawiać, bo po całej mapie jest porozstawiane tego bardzo dużo tych webów, więc po prostu będziemy je sobie skopywali elegancko. Oczywiście widzę, odpalę incognito, bo jacyś zaraz gracze będą podlatywali do mnie, a ja w tym czasie sobie je pozbieram. Przyda nam się bardzo, widzę, wełna, bo wełna ją, widzę, bardzo ciężko skopać, a mało osób nosi nożyce przy sobie. Będzie trzeba jeszcze zrobić parę takich właśnie przedmiotów, ale to zaraz wam pokażę jakich. Widzę, ja sobie zbieram cały czas tą wełnę, ona się bardzo przyda i to bardzo, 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 więc szybko cały czas zbieramy, szybciuteńko. Oczywiście na sprincie zbieramy, ktoś nas tutaj bije. Że jakiś skibidi-ochio player nas tu, że jakiś skibidi-ochio nas bije, a i mu totem zbijemy. Zbieramy, mamy już tego stack, więc zbierzmy tego stack i pół, nie wiem, coś takiego. To się szybko, widzę, dość zbiera. Widzę, jakiś chłop na elytrze nam daje takie bomby i nas tak nakopuje, że ja naprawdę już nie wyrabiam powoli. No, jak oni mi widzę, oni, oni chyba ogarnęli, że ja to ja, nie? Więc idę w inne miejsce. Ja widzę, bo tutaj nie ma tyle webów w sumie, ale tutaj jest sporo webów, więc tutaj sobie pójdę zbierać, bo jest tego naprawdę sporo i idziemy się po prostu klepać zaraz, bo to jest na serio mocne, widzę, że, że tyle graczy teraz na boksie gra, bo na serio są mocne hity, więc ja zbuduję trapa i będę sadził im takie bomby, mam nadzieję, kurde, widzę, muszę to sobie niedługo zrobić lepsze troszkę perki. Patrzcie, widzowie, jakiś chłop z nie, nie aż takim dobrym mieczem, co ja, sadzi mi takie bomby, że już myślałem, że zginę. Patrzcie to, patrzcie, widzę, on ma już tak mało, on dostaje po totemie i już normalnie jak go na reachu prawie zabiłem, więc było naprawdę blisko. Ej, idziemy szybko po te e, oczywiście pajęczynki i mamy już tego, no dokopmy do dwudziestu dwóch i jeśli z moich obliczeń wychodzi, widzowie, że będziemy mieli dwadzieścia cztery wełny i się zaraz o tym przekonamy i już wam mówię. Widzowie, proszę bardzo, moje obliczenia nigdy nie zawodzą. No i co? Idziemy, widzę, jeszcze po jedną bardzo ważną rzecz, która nam się bardzo przyda i jest to bardzo ważne i jest to dokładnie parę w sumie rzeczy, które, do których, widzę, potrzebujemy w sumie drewno, więc musimy pójść na warp bezpieczna. Zobaczymy, czy się już zrespiło. Dalej się nie zrespiło, jeszcze dwadzieścia sekund. To drewno jest jakieś zbugowane i ono się nie respi, nie wiem czemu, ale to nieważne, bo ja mam w sumie trochę drewna, więc oczywiście, widzowie, potrzebujemy do zrobienia, na pewno widzę, to jest tak ważne, że to jest naprawdę super. Patrzcie, robimy, widzowie, patrzcie, o co wam już pokazuję, robimy, widzę, tabliczki i możecie się zastanawiać, po co nam tabliczki i już wam pokazuję po co, bo widzę gracz, który, patrzcie, powiedzmy ma kratkę, może sobie postawić dwa łeby na, na głowę, a jeśli postawimy tabliczki, widzę, to on nic nie zrobi, nie może nic stawiać, co jest najlepsze, więc tabliczki się nam bardzo przydadzą. Widzowie, wiem, co się nam może jeszcze przydać, a będą to, widzowie, skrzynki, no proste skrzynki, ale sami zobaczycie po co. Jeszcze tutaj mamy troszkę, widzę, to drewna, więc oczywiście sobie je weźmiemy, przyda nam się, więc oczywiście już chyba myślę, że możemy powoli wyruszać do zbudowania trapa. Jeszcze dorobimy trochę skrzynek. W sumie widzę, mam pomysł, zróbmy ogromne, widzę tam skrzynki po prostu, ogromną w ogóle taką platformę, a nie tylko tam y, jakaś część ze skrzynek, więc to też będzie gitem, więc oczywiście pyk. Dobra, widzowie, ja mam już stak skrzynek, myślę, że tyle nam wystarczy, weźmiemy sobie jeszcze drewno jak coś. No i widzę, m-, możemy się brać za budowanie trapa. Widzowie, tylko mam jeszcze jedną zagwozdkę, nie wiem, gdzie zbudować dokładnie tego trapa, ale jest parę ciekawych w sumie miejsc na pewno gdzieś na mapie, bo mapa jest spora i na pewno gdzieś zaraz znajdziemy jakieś fajne miejsce, na przykład o tutaj, jest to bardzo ciekawe miejsce, bo tutaj się nie da uciec, są te tylko trzy kratki, jakbyśmy wszystko zrobili w wełnie, byłoby to mocne, ale to byłoby też trochę podejrzane, więc mam nadzieję, że może w takim na przykład, w takim widzę tutaj kwarcu może też by zrobić, że niby chłop tutaj wlatuje, myśli, że jest wszystko pincuś gancuś i się okazuje, że jest, widzę, w trapie. Dźwigi są też, widzę, bardzo O P. No kurde, one są mocne w sumie do trapowania i teraz nie wiem, czy wziąć dźwig, czy zbudować w lewym górnym rogu na przykład, bo takie są gracze, którzy po prostu się wbiją z ciekawości, widzowie, do trapa, więc ja myślę, że możemy w sumie takie coś zbudować, więc oczywiście widzę, muszę się tutaj troszkę podbudować, wezmę sobie nożyce, bo tu postawiłem niepotrzebnie wełnę, a wełna w sumie jest cenna, tylko dlatego, że długo się ją zdobywa. Jak widzę, mówiłem, musimy to skopać wszystko, żeby coś gracze podlatywali i budujemy, widzę, to ze skrzynek, możemy w sumie zejść troszkę niżej, troszeczkę i patrzcie to, możemy tutaj zrobić w sumie wełnę, coś takiego. Tutaj, tutaj widzę, oczywiście dajemy jakąś tabliczkę, możemy zrobić tak, tak, oczywiście trzeba zaraz będzie zrobić to parę warstw, więc ja zejdę troszkę niżej, pyk, pyk, oczywiście robię tego troszkę więcej. Budujemy sobie elegancko pięknego trapa, więc sobie budujemy to i zobaczymy, czy w ogóle ten trap nam wyjdzie. Że mogę w sumie też zrobić dodatkową warstwę pajęczyn, bo to może być też git, że jakby chłop już uciekał nam w ostatniej sekundzie, jakby się złapał w pajęczynę, a nie miał, widzowie, na pasku usuwaczy, To mógłby nam ładnie oddać. I widzowie, teraz ważna część, bo jak on tutaj, widzę, wlatuje, mam jeszcze jeden pomysł, bo dużo osób tak robiło, widzowie, i to jest bardzo dobry pomysł, widzę, na budowanie trapa. Oczywiście widzę takie płytki. Patrzcie, widzowie, jeszcze zrobię taki jeden ciekawy trik, bo zrobię oczywiście takie coś i patrzcie, widzowie, jak on tutaj wleci, zrobimy sobie takie coś, elegancko, widzowie. Widzowie, jak będzie chciał jeść koksa, to mu się otworzy skrzynka, widzowie, i będzie musiał jakoś dziwnie gdzieś machać, żeby zjeść to, więc to jest na serio mocne i postawimy oczywiście tutaj tak, tak. Ciekawi mnie, co jest tam na dole. Dobra, jest git, pyk, elegancko. Dobra, tutaj wszystko siedzi. Tutaj na razie się to prezentuje tak, musimy jeszcze tutaj trochę tego dodać. Elegancko będziemy musieli chyba troszkę dorobić sobie skrzynek i zrobimy sobie taką dodatkową warstwę, żeby jakby chciał wylecieć od góry, to będzie elegancko takie coś. Dobra, widzę, dorabiam sobie troszeczkę skrzynek, oczywiście pyk i mamy troszkę skrzynek i oczywiście stawiamy je sobie od góry. No i na serio to już wygląda? Według mnie w sumie git. Możemy postawić jeszcze tutaj pajęczyny, żeby to wyglądało tak groźnie, żeby tylko dobrzy gracze tutaj przylatywali, bo po co mi jakieś noby, które nie umieją grać. Dobra, widzowie, mamy tu jeszcze taką fajną warstwę webów, na serio to się bardzo mocno prezentuje. No i patrzcie teraz, gracz, widzę, tutaj wlatuje, no i on coś może sobie jeszcze coś stawiać i tak dalej. Ale jeszcze wam pokażę jeden ciekawy trik. Patrzcie to, jeszcze robię, widzę, jedną warstwę, co was na serio może zdziwić, bo już jak widzicie nie mogę tam nawet wejść, ale pokażę wam też ciekawy trik do właśnie do takich trapów, bo na serio ja lubię bardzo budować takie trapy. Jak się widzę kogoś złapie w takim trapie, to aż jest satysfakcja. No i patrzcie to, musimy tutaj szybko jakoś tak postawić, o jeszcze tutaj mi się skrzynka postawiła, więc ją zniszczę. I patrzcie, widzę, jest takie coś, więc jak chłop tutaj wleci, to od razu wlatuje tutaj. I tutaj już nie ma ucieczki jakiejś, trzeba jakoś dobrze to zrobić. Nie ma ucieczki, co jest na serio mocarne. I jeszcze zrobimy jeden trik. Widzę, nie pamiętam, czy ludzie tak robili, ale jeśli, o tak jeszcze wydaje mi się, widzę, że było, że często ludzie budowali jeszcze takie coś, widzowie, żeby w ogóle nie dało się stąd wyjść, co jest też mocarne, więc zrobimy takie coś jeszcze, co w ogóle umożliwi graczom wyjście. Musimy oczywiście tutaj wszystko domurować elegancko. Patrzcie, tutaj jest skrzyneczka i patrzcie teraz to. Wiesz co, widzę, tam brakuje troszkę skrzynek, więc ja szybko dodam i elegancko. Widzę, tutaj brako-, brakuje troszkę skrzynek, już wszystkie oczywiście tam dodałem. Wywalę, oczywiście muszę schować sobie ten szalker tutaj, to wszystko tutaj. Jak widzicie, trap jest mocarny i gracz tak wlatuje sobie tu. I jak on już tutaj jest, widzowie, to według mnie już tutaj nie ma ucieczki. Można, widzę, jeszcze jednak zrobić jednak taką rzecz, że jeszcze zamiast tego, widzę, postawić to o tak, o. I teraz to już, widzowie, w ogóle nie ma stąd ucieczki. I zaraz, widzowie, spróbuję tak kogoś tutaj ciekawego złapać. Może wezmę komuś, niby będę coś pokazywał. <laughs> Nie wiem, jak się ktoś we-, bo znam, widzę taką jedną osobę, która jest się w stanie na to nabrać i ma na serio dobre itemy.
Więc spróbuję go na to nabrać i oczywiście muszę sobie... O nie, już ktoś tutaj widzę przyleciał, żeby nam tylko nie zgrifował trapa. Widzowie, podlatuje już tutaj dużo ciekawych graczy, jest tu już naprawdę ich sporo, więc ja się trochę boję, bo jest tutaj już ich dużo przylatuje. Ja mam jakiegoś, widzę, gracza w ogóle w kratce, więc go po prostu próbuję, widzę, zabić. Oczywiście muszę jakoś tutaj próbować. Wezmę sobie na pasek, widzę, te siekierki. On mi tutaj grifuje tego trapa, więc próbuję go oczywiście zabić. Widzicie? On otworzył skrzynkę, widzowie, co to mi dużo daje, ale żeby on tylko mi nie uciekł. Widzę, ja tutaj cały czas czekam, aż ktoś ciekawy mi tutaj wleci. Jest jakiś chłop z najlepszymi itemami, widzowie, tutaj, więc on się wkleił tutaj we mnie masno, więc ja się trochę boję w sumie, ale będę się z nim bił. On założył, widzę, elytrę. On, widzowie, chyba powoli pada. Zobaczę, czy mam miejsce w eku. On, widzę, jest cały czas na elytrze. Zobaczę, czy on, widzę, nie wyrobi. Próbuję go zabić. Dostał po totemie. Totem widzę, totem kolejny. Widzę tylko, żeby mi go ktoś nie podebrał. Zabiłem, widzę, zabiłem go. On miał najlepsze itemy na serwerze. Chowam to szybko, szybko. Może on coś jeszcze tutaj ciekawego miał. I patrzcie, widzę, jak on oddał w pysku. Eleczka widzę na czacie, widzowie. Zabiłem go. Idę to szybko zaraz sprzedać. Musimy, widzę, zaraz. Patrzcie, mamy jeszcze jedną osobę, widzę. Mamy jeszcze jedną osobę, widzę. Patrzcie, zabijam jeszcze jednego chłopa, widzę. Zabijam jeszcze jednego chłopa kolejnego. To jest taki mocny trap, widzowie, że on jeszcze tutaj się wywala. To jest najmocniejsze. Patrzcie, on jeszcze tutaj ginie. On jeszcze tutaj ginie, co najlepsze. On już, widzę, nie wyrabia powoli. O, ja już go tutaj dociskam do, do końca. Widzę, do końca go dociskam. Patrzcie, jak on sobie ładnie ginie. Patrzcie, jak on sobie ładnie ginie. Patrzcie, jak on ginie. Tylko niestety chyba miał dużo totemów i nam postanowił uciec. Ale widzę, ten trap to jest chyba najlepszy w historii trap, który widzę, zbudowałem. Jest on taki masywny, że jakby ktoś chciał uciec górą, dołem i tak nie ucieknie. Więc jest na serio mocarny. I to, co się właśnie wydarzyło, przejdzie chyba do historii, mi się wydaje, bo zabiłem najlepszego gracza. U mnie widzę taki sam miecz co ja i już wam pokazuję, co mam z niego. I temu Olafa i miecz Olafa, więc to jest na serio mocarne. To, co się właśnie wydarzyło. Teraz oczywiście widzę, ja wszystko wystawiłem na rynek, nie, ja czekam, aż mi się to sprzeda, ale oczywiście został mi troszkę zgrifowany trap, ale widzę, muszę to odkopać, żeby to trochę odżyło, widzę, muszę to wszystko naprawić, oczywiście robię tutaj te warstwy, więc wszystko oczywiście wzmacniamy, żeby tutaj mi nikt nie uciekał. Musimy to jeszcze rozkopać, bo tutaj się ktoś przyczepi i jeszcze przez to nam ucieknie. O kurde, patrzcie widzowie, oczywiście skopałem to elegancko, jeszcze złapałem tą skrzynkę w locie i musimy tutaj na pewno też to oczywiście naprawić, żeby tutaj wszystko było elegancko. Pyk, pyk, pyk. Już ktoś tam lata, nie wiadomo kto, więc ja się troszkę boję, żeby mi się ktoś jakiś prost teraz nie, nie wbił, który ma dwa sety, widzę, w zapasie, który pięćset koksów nosi przy sobie i żeby mnie nie zabił, więc też się o to troszkę boję. Muszę tutaj wszystko, widzę, oczywiście naprawić, żeby tutaj wszystko działało i chyba już jest wszystko git. Mogę w sumie, widzowie, już to wszystko powoli odkładać tutaj do kosza, to mogę do kosza.
Pyk, elegancko widzę to tutaj, to mogę trzymać i widzę lata jakiś pro player. Dobra widzowie, ja czekam już tutaj troszkę w tym trapie, czekam, aż coś poleci, bo ten trap jest na serio mocarny. Tutaj, patrzcie, tutaj ktoś próbuje coś postawić, nic nie postawi. Tutaj jest y, oczywiście to i jak ktoś to szybko będę dostawiał, więc czekam, aż ktoś po prostu wleci do tego trapa. Jest to, no na przykład taki jakiś pros, który ma duży render distance, na pewno to widzi. Jak widzicie, już ktoś podlatuje i ja się boję trochę, bo on ma chyba najlepsze itemy na serwerze, więc ja go od razu biję, nie daję mu ani chwili, więc szybko musimy, patrzcie, on już prawie totem poleciał, tylko ja nie chcę padnąć, widzę, więc teraz full skupienie, ja się muszę z nim bić. Dobra, widzę, ja tutaj jem koksa, on cały czas, widzicie, nie może nic postawić, cały czas je, cały czas się, widzę, bijemy, on już ma siedem, osiem, siedem, sześć, widzę serc, cały czas mu te perki siadają, więc oczywiście widzę, gram z nim mądrze, próbuję go oczywiście zabić, ale oczywiście patrzcie, ja już dostałem prawie po totemie, ale dobrze, że on zaczął jeść koksa, tylko w sumie to też lepiej dla niego, bo on cały czas jest na plus z tymi, patrzcie, tylko on widzę, patrzcie, on teraz może prawie padł, tylko znowu go coś uleczyło, on, on cały czas klika, widzę, jak je te skrzynki, co mi daje dużo na plus, widzę, bo patrzcie, on coś próbuje zrobić, on klika w skrzynkę, widzę, co jest na serio mega dobre, dla mnie oczywiście, i patrzcie, ja go próbuję oczywiście zabić, jakoś tak od pleców teraz wejdę, może to go trochę pogubi, ale widzowie, jak zabijemy tego gracza, to to jest oficjalnie najlepszy trap, widzę, nie wiem, na całym box P V P, więc oczywiście próbuję go zabić i spróbuję tutaj oczywiście dać mu bomby i kurde, było już naprawdę blisko, ale oczywiście on cały czas, widzę, klika w te skrzynki, te skrzynki są takie O P, że on, widzę, traci bardzo dużo sekund po prostu na klikaniu w te skrzynki. Spróbuję go teraz do końca, on widzicie już ogarnął i jak je, to widzę, wchodzi w ścianę i fajnie widzę, że zbudowałem to też przy borderze, bo tutaj nie może też nic zrobić i widzę, teraz muszę się skupić, bo mi powoli pada set, nie wiem ile on ma setów w zapasie, ja mam tylko widzę jednego, więc też się trochę o to obawiam, więc muszę, muszę widzę po prostu walczyć, muszę po prostu walczyć, po prostu czekam, muszę po prostu cały czas się bić, cały czas, jemy koksiki oczywiście, oczywiście pyk, pyk, on widzę cały czas coś robi, on cały czas się patrzy tam i je, bo widzę ma problemy z tymi skrzynkami i patrzcie, on, on widzicie, otworzył skrzynkę, otworzył skrzynkę znowu, więc to jest na serio mega O G trap, to jest chyba najlepszy trap w ogóle w historii i ja się teraz skupiam, bo już mi po prostu powoli dziewięćdziesiąt mam na bani, więc szybko go biję po prostu, będę musiał grać na seta z nim, może mu coś padnie w końcu. Ciekawe, czy on ma seta na zmianę, widzowie, mnie to bardzo ciekawi. Patrzcie, on już ma banię czerwoną, pokazuje mi w teksturpaku, więc jakbyśmy go zabili, byłoby to naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że tutaj teraz możemy się sobie bić do końca, więc będę się z nim po prostu bił. Czekam może aż tutaj w końcu. Patrzcie, on widzę zmienił banię, zmienił banię, padł mu totem, widzę pierwszy, pierwszy totem mu padł, on cały czas je koksy, tutaj nie zaliczyło mi hita, tylko musimy, widzę, grać mądrze, musimy grać mądrze. Nie wiem, widzę jakim cudem, ja mam pięćdziesiąt na bani, a dwieście na butach, on cały czas coś zakłada, widzę, cały czas coś zmienia i ja muszę szybko to odkładać. Patrzcie, ile on miał ciekawych setów, patrzcie, ile on miał setów, już, patrzcie to, patrzcie, co się odwaliło. Czekajcie, szybko muszę to szybko tutaj odkładać, bo patrzcie, co się właśnie dzieje, patrzcie, co się właśnie dzieje. Zabiłem, widzę, kolejnego jakiegoś dobrego gracza. Patrzcie, ile tu jest totemów, widzę, i wszystkiego. On, widzę, dzięki tych skrzynkach nie wyrobił, więc to jest najlepszy trap ogólnie w historii, mi się wydaje.
Patrzcie, ile tu jest tych tote totemów, widzę, więc szybko muszę szybko odkładać tutaj, więc szybko biorę te totki. Ile on tego wsadził, widzę, bo mu się pewnie myszka zrobiła tak i mu zrobiła tak i widzę, on już nie miał totemów, co jest mocarne. On, widzę, już nic nie ma praktycznie, bo teraz to, co zrobiłem, było najlepsze, co właśnie się stało i oczywiście muszę się szybko zrepać i widzę, patrzcie, ile eleczek się posypało, ile też rankingu z niego mam i kolejne najlepsze itemy widzę na serwerze mam z niego, co jest na serio mocarne, itemu Olafa, dwa trzy widzę, co jest na serio mega koks, co to się właśnie odwaliło, więc oczywiście widzę, nie wiem, to jest najlepszy trap w historii. Patrzcie, jesteście w takim trapie, ktoś was dociska, nie macie czasu reakcji, oprócz jedzenia koksów nic nie robicie, a z tego powodu, że na boksie na Majstarze są mocne hity i szybko pada set, jest mega klepa dynamiczna i nie da się uciec. Ja, widzowie, uciekam, szybko idę, widzę, wszystko sprzedać, mam nadzieję, że nikt mi nie przyjdzie i nie zgrifuje trapa. Gdy już ktoś tutaj podleciał i ja się trochę boję, więc szybko musimy tutaj, patrzcie, ktoś zbudował już tam jakąś dziurę, więc musimy szybko tutaj szybko zamurować. Na razie zrobimy tak i stąd odlatuję. Więc szybko, widzę, odlatuję to sprzedać na rynek i wracamy. Może jeszcze choć... Wierzę w to, że jeszcze jakąś jedną osobę uda się w tym zabić. Tutaj jest na serio dużo zgrifowane, więc po prostu to sobie naprawimy. Ja mam dużo czasu. Mam nadzieję, że chociaż jedna osoba, bo w sumie wcześniej już troszkę czekałem, ale muszę to po prostu odbudować, tylko żeby właśnie jakieś Steve'y mi nie podlatywały i mi nie rozkopywały na złość, bo może już wiedzą, że kręcę odcinek, czy coś takiego, już poszła plotka i widzicie, już podlatują jakieś. Tutaj jakieś cały czas chłopy podlatują, więc ja już sobie dobiorę może trochę totemów, ale chyba nawet nie zdążę. Patrzcie, widzę to, on widzę zjadł koksa od razu, widzę, będę musiał go cały czas bić, zobaczymy, czy uda się go zabić. On cały czas leci na totemach, widzowie, tutaj elegancko. Dobra, widzę, ja się z nim biję, on się ze mną też, widzę, elegancko tutaj bije. On już, widzę, patrzcie, nie wyrabia, cały czas je koksy. Są takie teraz mocne hity na boksie, że on leci na totemach, widzę, cały czas w tym trapie, ja nawet nie muszę, widzę, krytować. Patrzcie, widzę, on coś robi z tymi skrzynkami. Znowu widzę, patrzcie, się gracz pogubił. Nie wiem, czy on ma laga, czy co. Nie, nie ma laga, bo cały czas zakłada totemy. Coś się pogubił z tymi skrzynkami. Dobra, widzę, ja się z nim biję. On mi zbił totem. Mam nadzieję, że się uda. Patrzcie, ja się z nim, widzę, cały czas biję. Zbił mi po totemiku, więc ja się cały czas z nim leję. Mam nadzieję, że się uda, bo to jest na serio mocne. Cały czas się dobieram. Mam nadzieję, że przeżyję, bo nie chciałbym padnąć, widzowie. Byłoby mi na serio lipa i taka szkoda. Patrzcie, on nie założył chyba totemu i widzę, założyłem szybko, założyłem, widzę, klatę na chwilę i dobrze, że szybko to szybko zrobiłem, bo już widzę, się bałem, że ktoś mi wleci i mnie podwali killa, widzę, szybko, albo mnie zabije, więc szybko tylko i wszystko mamy i widzę, trap jest na serio mocarny, bo zabiłem, widzowie, już wam mówię, miecz Jacka Frosta, czyli dwadzieścia trzy, jeden z najlepszych na serwerze, widzę, bo to jest najlepsze, a to już jest na serio, dwadzieścia trzy to jest też mega git, miał on ludzi, miał, widzę, miał on spodnie Elzy, to jest na serio mega gitem, wszystko mega dobre, widzę, nie mogę to otworzyć, szkoda, ale patrzcie, ale patrzcie, widzę, miał odłamek, ja go sobie tutaj może schowam, po prostu może dla jakiegoś szczęśliwego gracza. Jest tu, widzę, ten trap, może, możecie w sumie, widzę, wbić na Majstara i zobaczyć, czy on jeszcze jest. Jest to, widzę, kordy dwadzieścia trzy sto czterdzieści siedem na sto sześćdziesiąt cztery na C H jeden, więc możecie sprawdzić, wbić na Majstara, czy on jeszcze istnieje. No i patrzcie, mogę w sumie dać tutaj tabliczkę, widzowie, Krzysimir Tu był. I widzę, dać lajka, widzowie, przylecieć tutaj i zobaczyć, czy jeszcze to istnieje. Wbijajcie na serwer. No i co, widzowie, ja idę to szybko sprzedać. No i na serio trap jest mocarny. Jak widzicie, osoby padają w nim jak muchy, co jest na serio mocarne. Ja oczywiście zachęcam do robienia trapów, bo nawet wystarczy, widzę, takie coś, że robicie komuś domek, bijecie się z chłopem i widzowie, jest łatwo kogoś zabić. I jak są takie hity, to jest na serio mega mocne. Więc widzę, ja sobie to rozkopię, bo wełna jest bardzo bardzo, widzowie, jest cenna w sumie, bo ją się rozkopuje tak i bardzo długo to czasu zajmuje. No i a czas to pieniądz, więc widzowie, oczywiście zostawcie lajka, suba z dzwonem, jeśli chcecie więcej filmów z boksa. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i co, ja już się z wami żegnam. Elo!